Do zobaczenia! Władca Ciem zaatakował już wczoraj, więc nie sądzę, żeby dzisiaj znowu coś planował.
Nareszcie dzień wakacji! Z dala od Paryża i tych okropnych akum. Nie wiesz, jak się cieszę!
A? Śmieci wyrzuca się do kosza, a nie na ulicę. Idę wlepić mandat.
Nie, tato, proszę, bo spóźnię się na pociąg. Nie mogę tego zrobić Chloe.
Prawa należy przestrzegać i koniec.
Ale teraz nie jesteś na służbie. W tym momencie powinieneś być po prostu moim kochanym tatusiem.
Hmm.
Raczej pani wjechała na mnie, nieprawda!
Ech.
Sfrustrowany policjant kochający prawo, który ma związane ręce. Idealna ofiara. Leć do niego, moja mała Akumo, i zawładnij nim!
Kolejny kopciuch? Ten kierowca dostanie mandat. Jego samochód nie spełnia norm zanieczyszczenia.
Tatusiu!
Szybciej, Sabrina, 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 szybciej, Sabrina!
Co się stało? Nagle cała złość wyparowała. Leć szybciej, moja Akumo! Masz go dogonić!
Nie masz nowych wiadomości. Kto chce zwiedzić kabinę maszynisty Star Traina?
Tak! Dziękujemy, to będzie świetny materiał na mojego bloga astronomicznego.
Założyłaś kolejnego bloga?
Co ja poradzę, że życie jest takie ciekawe.
Hej, czy to nie Adrien?
Zgadza się, Marinette. To bez wątpienia Adrien Agreste.
Szanse, że ojciec go puści, wynosiły zero przecinek dwadzieścia trzy procent.
Alia, ta wycieczka będzie cudowna!
Adrien? Ej, a co ty tutaj robisz?
Mam dość tego, że nie wolno mi jeździć na szkolne wycieczki.
Sprzeciwiłeś się swojemu ojcu?
No nie zupełnie, bo nic nie powiedziałem mu o tej wycieczce.
To bardzo sprytne, kolego. <laughs>
Maszynista musi trzymać rękę tutaj przez całą podróż pomiędzy Paryżem a Londynem. To tak zwany czuwak.
A co się dzieje po zdjęciu ręki?
Pociąg się zatrzymuje.
Nawet jeśli tylko na chwilę?
To zabezpieczenie na wypadek, gdyby maszynista zemdlał, na przykład.
Dlatego lubię podróżować z mamą pociągiem. Pociąg jedzie od punktu A do B w określonym czasie. Jest zaprogramowany i bezpieczny.
Programowanie jest najlepsze.
Zawsze pani chciała prowadzić pociągi?
Zawsze ciągnęło mnie do sterów, ale marzyłam, by zostać astronautą. Latać rakietą po całym wszechświecie, ale poprzestałam na pociągach na czas dzieciństwa Maxa.
Misje kosmiczne trwają miesiącami. Nie wytrzymałabym tak długo bez mojego Maksiunia. Ale mój syn jest już mężczyzną.
Mama podeszła do egzaminów na kurs astronautów.
Niesamowite!
Dzisiaj mają się pojawić wyniki.
Nie masz nowych wiadomości.
Jeszcze za wcześnie, mamo. Wyniki miały pojawić się o jedenastej, czyli podczas jazdy do Londynu.
Jeśli zdałam egzamin, to będzie ostatnia trasa. W następnej podróży będę sterować promem kosmicznym i lecieć z załogą na Księżyc.
Masz osiemdziesiąt dziewięć przecinek siedem procent szans.
Czyli dziesięć przecinek trzy procent szans, że oblałam.
Ja w ciebie wierzę. Jesteś najlepsza.
Hmm.
Wyjeżdżasz tylko na jeden dzień, więc po co ci taka wielka walizka?
Muszę być przygotowana na wszystkie pomysły Chloe. Gdyby miała problemy z fryzurą albo chciała się napić ulubionej herbatki...
Jestem z ciebie dumny. Chronić i służyć. Tak brzmi rodzinne motto naszej rodziny.
Szybciej, Sabrina! Szybciej, Sabrina!
Chloe już czeka na mnie. Do zobaczenia, tato.
Mm. Dobra, dosyć tego. Wypisujemy mandacik.
A, nie wyczuwam już żadnych negatywnych emocji. Co jest nie tak? I gdzie moja akuma?
Pociąg o numerze osiemdziesiąt sześćdziesiąt pięć odjedzie z peronu dwudziestego trzeciego.
Nareszcie się dowlokłaś?
Będzie ci za gorąco w tym stroju, Chloe.
Chyba pani zapomniała o tym, że w Londynie zawsze jest zimno.
Nie martw się, Chloe. Wzięłam ogrzewacze rąk i zestaw przetrwania w angielskiej aurze.
Zaraz, a wy niby dokąd? Nasz wagon jest po tej stronie.
Wszystko się zgadza. Burmistrz Paryża załatwił dla swojej córki miejsce w pierwszej klasie. Ja tylko zanoszę jej tam walizkę i zaraz wracam.
Nadal tutaj jesteś?
Wybacz, Chloe.
Hmm. Wracaj natychmiast!
Potrzebujesz czegoś?
Chcę mieć całkowicie rozłożony fotel.
Tak, oczywiście, Chloe.
Opaska!